Hej wszystkim, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić domowy tuning w truckach. Zapraszam. Hej, generalnie przepraszam, że nie było przez dłuższy czas filmów, były święta i tym podobne, to się spędza czas z rodziną. Ale teraz znowu wracam do nagrywania filmów i ustalam zasadę, że zawsze film każdą niedzielę się pojawi. Nieważne co będzie, zawsze będzie w niedzielę. No, to teraz zapraszam do oglądania. Generalnie na ten pomysł wpadłem podczas naprawy fingerboarda kolegi i tak jakby nie jestem pewien, jak trwały to jest i tym podobne, ale działa i może komuś to się przydać. Do zademonstrowania wam, jak to się robi, użyję swojego fingerboarda, którego znacie prawdopodobnie z poprzednich unboxingów i tym podobnych. Fingerboard od Goods. A więc zaczynajmy. Na początku odkręcamy traki, dokładnie tą dolną część, na której się znajdują kółka. Razem z tymi gumkami twardymi. Wszystko odkładamy. I tak, robimy to samo z drugim. Rozkładamy wszystko. I teraz zostaje nam sam blat z tym górną częścią traków, kółka, znaczy dolna część traków z kółkami, cztery utwardzone te i dwie śrubki. Teraz odkładamy dwie z nich i zaczynamy robić jakby giętkie amortyzatory. Do tego będziemy potrzebować jakiegoś mocnego kleju, ja użyję kropelki, gumki recepturki oraz jakiejś ochronnej rękawiczki. Na początku odkrajamy jakieś 8 mm recepturki. Zakładamy rękawiczkę ochronną, znaczy rękawiczki, ja w sumie mam tylko jedną, ale powinniście wy używać dwóch, bo klej kropelka jest trochę, no, niebezpieczny, tak krótko mówiąc. Następnie klejem złączamy ją w takie, jakby to powiedzieć, koło. Nie musi być ono idealne, wystarczy, że no, będzie to koło. To potem się przełoży tylko na wygląd. O, przepraszam, nie widzieliście. O, udało mi się.
Tak jakby koło, nie? Teraz, gdy macie już dwa takie krążki z gumy, można by powiedzieć, gotowe, bierzecie dek razem z górną częścią trucków i nakładacie pierw jeden, zakładacie górną część trucków, pyk, bierzecie drugi krążek, nakładacie na samą górę. I na samą górę zakładacie jeszcze jeden z tych starych, no, twardych krążków, można powiedzieć. O, złapało. I dokręcamy. I jest. Widzicie, wszystko elegancko działa. Tylko może jeszcze trochę dokręcę. Bo trochę za luźne są. Jest. Całkiem płynnie się gibie. Im mocniej dokręcicie, tym bardziej będziecie, no jak w normalne te. Im bardziej dokręcicie, tym bardziej będzie się wam zginać. To samo robicie z drugim truckiem. Ja nie będę tego robić. I końcowy efekt, jak widzieliście, będzie identyczny z jakbyście mieli normalne. Jeszcze dla porównania. Tu mam akurat mocno dokręcone, ale tak czy siak, myślę, że się opłaca takie coś zrobić. No a ja was żegnam, do widzenia, papa, cześć.
Jerusalem så är idag mer än hälften av alla förskolebarn barn.